Piłsudskiego, Plac Górnika. Następny przystanek 11 listopada, Plac Górnika. Przystanek na żądanie. 11 listopada, Plac Górnika. Przystanek na żądanie. Następny przystanek 11 listopada, Różana. 11 listopada, Różana. Następny przystanek. 11 listopada Kaliska. 11 listopada Kaliska. Następny przystanek. 11 listopada Pocztowa. 11 listopada Pocztowa. Następny przystanek. Armii Krajowej, Dworzec Miasto.
Zbliżamy się do przystanku Dworzec Miasto Armii Krajowej. Dzisiaj również będzie transmisja na żywo na dworcu Miasto. Jestem ciekaw, czy będziecie. Teraz jadę do lekarza na Magistracki przy ulicy Nowy Świat.
Siadamy gdzie?
Za nami 20.
Armii Krajowej, Dworzec Miasto. Następny przystanek. Chrobrego. Przystanek na żądanie.
Będziemy właśnie przejeżdżać przez ten przejazd kolejowy na Chrobrego i zaraz wam pokażę, na którym przejeździe kolejowym to ta lokomotywa ostatnio przejeżdżała. Ostatnio, to chyba rok, dwa lata temu było. I odkopałem ten filmik ze swojej galerii. I już właśnie będziemy przejeżdżać przez ten przejazd. Jest. Postawili nowe sygnalizatory. Jest to dosyć możliwe, że on będzie czynny do przyjazdu, ale dzisiaj też się zapytam właśnie, czy te aktualnie będą jeździć pociągi, czy nie.
Chrobrego. Przystanek na żądanie.
Bo żadnego znaku stop nie widziałem, nie? Może z drugiej strony jest.
Następny przystanek. Kolejowa, Mazowiecka.
Trzy przystanki nam zostały kolejowa Mazowiecka, Nowy Świat, Plac Grunwaldzki, wtedy Plac Magistracki. Bardziej Limanowskiego, nie? Ale to koło Placu Magistrackiego, a więc no. Tak można powiedzieć, nie? Bo teraz, bo później będzie Limanowski, teraz jest Mazowiecka kolejowa, później Nowy Świat, Plac Grunwaldzki, później jest Limanowskiego, a potem jest Limanowskiego Plac Magistracki, to dlatego
Kolejowa Mazowiecka.
czasem mi się myli. Ale no. No to i tak, i tak Limanowskiego to koło Placu Magistrackiego, a więc to jedno i to samo można powiedzieć, nie? Teraz będzie Nowy Świat, Plac Grunwaldzki. Bo to aktualnie to jest teraz linia 15, kierunek Glinik Nowy przez Nowe Miasto.
Następny przystanek. Nowy Świat, Plac Grunwaldzki.
Tam dziesiątka na Urbino 8-9 pojechała w kierunku Konradowa.
Bo on przecież stoi tam, gdzie my, tak? A my dosłownie idziemy za nim. Nie, nie, tak pomiędzy autobusy raczej nie chcą. Nie chcą.
Dzisiaj wolno od szkoły, to będzie dzisiaj więcej nagrywania o pociągach, ponieważ mamy 100% baterii na oszczędzaniu, to powiem wam, że dzisiaj będzie naprawdę gruby film z kolei i bardzo mnie to cieszy, że w końcu znalazłem czas dla was na nagrywanie. Zapraszam serdecznie też na kanał na YouTubie Adix Official, filmy samolotowe, autobusowe, kolejowe oraz takie różne memy. 158 subskrypcji, dobijamy mu 200. Kanał motoryzacyjny Wiktor 5475, subskrypcji 727, z tego co pamiętam. Możemy dobić 850, bardzo bym was o to prosił. Kanał na YouTubie na sportowo lub kierunek autobus. Bazyl też polecam serdecznie kanał, jest bardzo fajny. Bazyl w sumie to nie wiem co nagrywa. Pan N57 Mikołaj Podłoga 22. Kanały na YouTubie polecam bardzo serdecznie. Kolejowe, autobusowe, bardzo fajne. Boruwa Mocne MK też polecam wszystkim bardzo serdecznie kanał na YouTubie. Super ujęcia, nagrania kolei. Szatan bądź zdjęcie, filmy kolejowe, autobusowe, jeleni oraz filmy w celach humorystycznych, a więc czasem to proszę nie powtarzać potem, bo to są filmy w celach humorystycznych, czyli no, wiecie sami o co chodzi.
A więc te kanały wam polecam najbardziej, bo są najbardziej opłacalne i jak wam się nudzi, to oglądajcie te kanały, bo wam się wtedy naprawdę nie będzie nudzić.
Nowy Świat. Plac Grunwaldzki.
Na transmisji na żywo będę wam przypominać, jak będzie już tak od 20 do 37 osób, to będę jeszcze przypominać te kanały i promować dalej, bo są naprawdę bardzo fajne. Na pierwszym miejscu wstawiam Borowa Mocne MK, bo naprawdę jest super kanał, naprawdę. Moim zdaniem jest najlepszy, jest też moim subskrybentem, pozdrawiamy go bardzo serdecznie, z całego serduszka. Następny przystanek Limanowskiego i tutaj będziemy wysiadać i kończymy zaraz film. Na poczekalni wrzucę ten filmik i ciekawe, ile będzie miał w końcu wyświetleń, nie? To o wyświetlenia teraz mi chodzi, o moje wideo, nie? Zapraszam serdecznie na filmik z tej strzelnicy, Świdnicy, bo też fajnych broni się strzelało. Z AK-74.
Następny przystanek Limanowskiego, Plac Magistracki.
No to tak czy inaczej, to jest Limanowskiego Plac Magistracki, to powiem wam jedno i to samo. Aha, to nie na Magistracki, na Limanowskiego. Dobra, spoko, ale to obok, to nie ma sensu. I jedno i to samo, to jest praktycznie obok, nie?
Limanowskiego, Plac Magistracki.
Plac Magistracki. Tutaj widzicie sami, ulice robią. Chciałem ostatnio tam się rowerem przejechać, ale wiecie, był śnieg, lód, a moje opony zimowe to nie było jeszcze to.